Więc to mi dało nadzieję na właśnie to, że ludzie może po prostu są wyszkoleni do bycia wkurwionym, a nie muszą być i mogą to zauważyć. Kolejna taka sytuacja i to jest gruba. Słuchajcie. Albo słuchaj, ty teraz. <laughs> To było w czasie strajków kobiet. W Toruniu też wtedy był strajk. W ciągu dnia ja wieczorem wyszedłem na przystanek autobusowy no i byłem parę minut wcześniej. Stała tam jakaś inna też pani, rozmawiała przez telefon i słyszę, jak mówi tam do kogoś, że no, że dzisiaj coś tam musiałam wysiąść, no bo się zatrzymał, no bo idą ci, wiesz, no nienormalni jacyś, no co, kto, no ci strajkują te wszystkie nienormalne, pojebane jakieś, nie wiadomo co, strajkują i no i co, no musiałam wysiąść i iść dalej. <laughs> Ja mówię, no, tak sobie myślę, stoję, taki słucham, myślę, kurwa, powiedzieć coś, czy nic nie mówić? Ja wiecie, ja jestem taki kurwa, że jednak lubię coś powiedzieć, jak lepiej coś zrobić niż nic nie robić. Czasami niektórzy by powiedzieli, że jest lepiej nic nie robić, ale ja jestem raczej z założenia, no tak, przyznałbym temu rację, ale raczej wychodziłbym z mentalnością lepiej jest coś zrobić, niż tego nie zrobić. I tak stoję i myślę sobie, kurwa, no coś bym jej powiedział, ale nie miałem pojęcia, co mam jej powiedzieć właśnie, żeby nie wdać się z nią w kłótnię, bo nie miałem najmniejszego, kurwa, zamiaru się z nią kłócić. Ale czułem, że coś mogę albo powinienem powiedzieć. Tak, no, ona skończyła rozmawiać, tak do niej mówię, a wie pani, to oni nie są tacy nienormalni, w sensie mają pewien powód, ja bym radził się najpierw doedukować. I ona zaczęła oczywiście na mnie wyskoczyła, że proszę pana, ja wiem dokładnie, o co chodzi, że ja, proszę pana, urodziłam trójkę dzieci, ja bym w życiu żadnego nie zabiła. Ja jestem dumną matką trójki dzieci, jeszcze raz bym to zrobiła, ja bym w życiu żadnego nie zabiła. Ja takie, proszę pani, rozumiem, nie chcę się z panią na ten temat kłócić, po prostu radziłbym się doedukować. Prosiłbym się doedukować, bo to nie jest takie nienormalne. I ona, proszę pana, ja jestem dumną matką, ja naprawdę nie mam zamiaru tutaj nawet dyskutować na takie tematy. Ja takie, proszę pani, rozumiem, spokojnie, jakby ja nie chcę się z panią kłócić, ale wie pani, jakby to są też Polacy, to są też Polki i dla nich to jest ważne, więc jakby jeżeli tak dużo ludzi mówi o tym i wychodzi na ulicę, żeby o tym powiedzieć, to musi to być dla nich ważne i po prostu muszą o tym powiedzieć i dlatego proponowałbym, żeby pani posłuchała lepiej. I ona wtedy dopiero widzę wtedy, że troszeczkę się zatrzymała i mówi, nie no, oczywiście, że każdy ma prawo do swojego zdania, że to nie tak. Ja tak, okej, to jeżeli każdy ma prawo do swojego zdania, to dlaczego ich pani poniża? Dlaczego sprowadza ich pani do poziomu bycia nienormalnym albo szalonym, do bycia gorszym? I ona wtedy, no ale nie, no absolutnie, no ale to pani powiedziała, że są jacyś nienormalni, że są gorsi, a to też są też Polki, Polacy. Nie są gorsi. Ona takie, no nie, no oczywiście, oczywiście, każdy ma prawo, to nie tak, że są gorsi. I widzę, że dopiero wtedy jej zaskoczyło, kurwa, myślenie, że to, co powiedziała, nie było w porządku. Dosłownie, ja to powtarzam ludziom, że tylko prawda i spokój może nas uratować. To jest bardzo dla mnie głębokie zdanie, bardzo wartościowe i ważne w życiu zdanie. Tylko prawda i spokój może nas uratować. Jeżeli nie wiesz, co robić, zachowaj spokój i mów prawdę. Nie całą prawdę, tylko tyle, ile musisz, ale mów prawdę i zachowaj spokój. Albo przynajmniej zachowaj spokój, nic nie mów i zachowaj spokój, bądź ze sobą szczery, szczera. To wystarczy. Naprawdę. Uwierzcie mi, że to może wam uratować życie, albo komuś uratować życie, albo nawet zbawić ludzkość. W co szczerze wierzę. Więc tak jak mówię, wtedy pozostałem kompletnie spokojny i mówiłem po prostu szczerze. No wiecie, no bo prawda jest oczywiście często względna, co mam też przez to na myśli, to mówienie szczerze, mówienie prawdy w sensie mówienie w to, w co wierzysz. I wiesz, że jest prawdą, lub przynajmniej nie mówienie tego, co wiesz, że jest nieprawdą. I widziałem, jak ona dopiero wtedy się zatrzymała i zaczęła tak przemyśleć, jakby o, okej, dobra, coś tam, coś tam. Dopiero kiedy zrozumiała, że ja nie mam zamiaru i w ogóle nie jest w moim celu kłócić się z nią na temat aborcji, tylko chodziło mi o takie ludzkie, empatyczne podejście do drugiej osoby, do drugiej strony. Dopiero kiedy to zauważyła, mogła zacząć racjonalnie myśleć i się uspokoić tak samo. I to też, kiedy ona tak po prostu przyjęła nagle taką pasywną i o wiele bardziej otwartą i taką pokorną postawę, to wtedy też nabrałem takiej nadziei, o mój Boże, jak dobrze. To jest możliwe. No, to jest naprawdę super. No, więc takie małe anegdoty z mojego życia.